Co się stało ze Stuu i dlaczego odszedł? Oto na to pytanie odpowiem Wam w tym oto materiale, a więc przechodźmy do... Moim zdaniem Stuu odszedł dlatego, ponieważ rozpadł się ten cały Team X. Ale tak pomyśleć, dlaczego by miał odejść, skoro ma tyle subskrypcji i pod jego ostatnim filmem jest dużo wyświetleń. Więc ciężkie to by było odejść z takiego YouTube'a, z którego się dużo, dużo zarabia. Dlatego, no, ciężko by było. Ale ostatnio na Fame M M A Stuu był z Fagatą. I można teraz pomyśleć, czy Stuu wróci kiedyś do internetu, czy może i nie. A więc raczej możliwe, że nie, bo jak widzimy, jego baner i awatar są zmienione na tryb offline. Lecz widzimy go na przykład na różnych odcinkach Teamu X dwa, jak na przykład były jego urodziny i robił różne challenge. Dlatego może jeszcze kiedyś powrócić, ale raczej nie. Dlatego ja chcę, żeby on powrócił, bo to był jeden z najpopularniejszych youtuberów w Polsce. Prawie. No prawie był najpopularniejszy. Znany był jako polski pingwin, a, po, a urodził się w Anglii. I tak. Dlaczego odszedł? Odszedł też z powodu takiego, że zerwał ze swoją dziewczyną z Fagatą. Ale jak widzimy, jego ostatni filmik są, pod jego ostatnim filmem są komentarze, na którym piszą: proszę wróć, wróć i cały czas czekają na niego. Na przykład w jednym komentarzu było osiem dni temu napisane. Więc nadal ludzie czekają od półtora roku już prawie. Już od półtora roku, no. A więc jeżeli chcecie o więcej takich materiałów, zostaw lajka i suba z dzwonem. A więc tak. Przejdźmy, a więc przejdźmy do rzeczy. Dlaczego by nie wrócił? Nie wróciłby, bo już pewnie skończył na tym od pół roku, dlatego by nie wrócił. Ale to nie tylko przez to, bo mógłby też nie wrócić z tego, że ma na przykład może jakąś ma depresję, nie wiem. Coś, coś pewnie się musiało udarzyć. Na przykład widzimy, pod jego ostatnią transmisją było napisane, <clears throat> że już nie będzie.
Ale powiedział też w drugim komentarzu, że jutro się widzimy. To się z tym zgadzało, bo był to ostatni odcinek. A nad, pod tym ostatnim odcinku już nic nie napisał. Co to może oznaczać? Nie wiadomo. Jeżeli chcecie się dowiedzieć o nim więcej, zostaw pod tym filmem suba i łapkę z dzwonem. <laughs> Łapkę z dzwonem, subskrypcję z dzwoneczkiem.